Również młodzież oraz seniorzy mogą wziąć udział w wykładach, warsztatach i zajęciach akademickich. W Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Angelusa Silesiusa ruszają kolejne edycje Uniwersytetu pierwszego i trzeciego wieku. Od października rozpoczyna się semestr zimowy w Wałbrzyskiej Uczelni Wyższej. Uniwersytet pierwszego wieku skierowany jest do uczniów szkół gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych. Spotkania, które odbywają się w co drugą sobotę, są okazją do sprawdzenia się w roli przyszłego studenta oraz zadecydowania o przyszłej drodze zawodowej. W czwartej edycji Uniwersytetu zajęcia prowadzone będą głównie w formie warsztatowej.
Dominują oczywiście trzy profile: społeczno-prawny, humanistyczny, językowy, ale również mamy zajęcia z matematyki, elementy ekonomii, zajęcia z profilu przyrodniczego w laboratoriach biochemicznych, także serdecznie zapraszamy.
Za późno na naukę nie jest również dla wałbrzyskich seniorów. Uniwersytet trzeciego wieku cieszy się dużą popularnością, czego dowodem jest aż siedemdziesięciu zeszłorocznych absolwentów po pięćdziesiątym roku życia. Zajęcia odbywają się w każdy piątek oraz sobotę i obfitują w warsztaty informatyczne, językowe, artystyczne oraz wycieczki i gimnastykę ogólnoruchową.
W tym roku również ofertę kierujemy do Państwa po pięćdziesiątym roku życia, którzy chcieliby rozwijać swoje pasje, zainteresowania, brać udział w bardzo ciekawych wykładach prowadzonych przez doświadczonych nauczycieli akademickich, nie tylko z Wałbrzycha, ale z Wrocławia i Opola.
Wymagane dokumenty na Uniwersytet pierwszego i trzeciego wieku dostępne są w sekretariacie Instytutu Humanistycznego oraz na stronie internetowej uczelni. Rekrutacja potrwa do dwudziestego ósmego września, a dzień później odbędzie się uroczysta inauguracja roku akademickiego.